W ostatnim czasie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół oraz Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu pozyskały dodatkowe fundusze na swoją działalność. Dzięki temu instytucje te poszerzą swoją ofertę dla mieszkańców.
Te 20 tysięcy, które otrzymaliśmy z budżetu Ministerstwa Sportu, są efektem napisanego wniosku przez nas zimą zeszłego roku. W marcu była decyzja minister sportu, która zdecydowała o przyznaniu na zajęcia z nauki pływania dla naszej sekcji właśnie 20 tysięcy złotych. Konkretnie te pieniądze przeznaczymy na naukę pływania prowadzoną w sekcji pływackiej Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Pokryje to część zapłaty za wejściówki na pływalnię oraz część pieniążków, które pokrywamy na wynagrodzenia dla naszych trenerów oraz instruktorów.
Pieniądze z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych na jeden z realizowanych projektów otrzymał natomiast myślenicki MOKiS.
Jest to kwota ponad 20 tysięcy złotych. Ten projekt jest skierowany głównie do osób niepełnosprawnych, ale chodzi o integrację osób ze środowiska w pełnym tego słowa zakresie, czyli ludzi dorosłych, dzieci, młodzieży. To są już siódme w tym roku wydarzenia artystyczne o nazwie Otwarte Drogi. I około 70 osób niepełnosprawnych z całego terenu powiatu, miasta i gminy Myślenice będzie mogło w tych warsztatach uczestniczyć w lipcu przez 2 tygodnie. Napisaliśmy również projekt do Fundacji Witolda Lutosławskiego z naszą Myślenicką Orkiestrą Kameralną, Concertino. To jest z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego 26 tysięcy, ponad 26 tysięcy dofinansowania samego projektu. W naszej instytucji będą organizowane 4 znakomite koncerty dla dzieciaków ze szkół podstawowych i to klasy od 2 do 4 z całej gminy. Wielkanocne spotkania z tradycją. To jest kolejny projekt, na który dostaliśmy dofinansowanie, tym razem z województwa małopolskiego. Będziemy tworzyć taką wielką pisankę,
Podczas poniedziałkowej imprezy nie zabraknie wielu artystycznych atrakcji. Każdy z mieszkańców będzie mógł również skosztować wielkanocnego żurku.
więc będzie na pewno działo się dużo, ciekawie i wszystkich serdecznie zapraszamy.